Piłkarze Olimpii Grudziądz przygotowania do rundy wiosennej rozpoczęli już pod wodzą nowego szkoleniowca Dariusza Kubickiego. Trener jest zadowolony z całego okresu treningów i zaangażowania wszystkich zawodników, ale jak sam podkreśla, podsumowaniem tego będą już mecze ligowe.
No, można powiedzieć, że bardzo zadowolony jestem z pracy, jaką wykonaliśmy. Naprawdę zawodnicy z pełnym entuzjazmem w tym ciężkim dla nich okresie pracowali i mam nadzieję, że to będzie widoczne w meczach mistrzowskich. Jestem przekonany, że na pewno zobaczymy drużynę po prostu niesamowicie walczącą do ostatnich minut i, i nie oddającą, nie oddającą metra boiska przeciwnikowi.
Biało-zieloni mają za sobą dwa ciężkie zgrupowania. Jednym z nich był obóz w Cetniewie.
Fantastycznie w zasadzie w każdy dzień przygotowane boisko, fantastyczna hala, wszystkie pomoce treningowe, świetnie wyposażona siłownia i w zasadzie możemy zrealizować w stu procentach program, jaki sobie zakładaliśmy na to zgrupowanie. No głównie, jeżeli kibiców na pewno interesuje, nad czym pracujemy, to pracujemy nad wytrzymałością ogólną, sprawnością ogólną, siłą ogólną. Staramy się, żeby te zajęcia były jak najbardziej urozmaicone, aczkolwiek no nie, nie ma tu zbyt wiele czasu na odpoczynek. Trenujemy trzy razy dziennie, zaczynamy dzień o ósmej rano, kończymy o dwudziestej drugiej. Generalnie jestem zadowolony i cieszę się z, tak, z tego entuzjazmu, jaki również zawodnicy mają.
Ponadto piłkarze Olimpii rozegrali blisko dziesięć sparingów. Były to pojedynki z zespołami głównie pierwszo- i drugoligowymi, ale również i z ekstraklasy.
Znaczy powiem szczerze, tak, sparingi to jest, jakby można powiedzieć, taki milszy przerywnik dla, dla, dla tej ciężkiej pracy. W ostatnim sparingu, można powiedzieć, dyspozycji przede wszystkim fizycznej, mówię, to, to byłem zawodników zadowolony i mam nadzieję, że to idzie w dobrym kierunku i, i że ósmego będziemy gotowi do, do, do pokazania się, zaprezentowania przed naszymi kibicami.
Znanym zjawiskiem podczas przygotowań są dość częste urazy, jednak w drużynie Olimpii zima pod tym względem przebiegła spokojnie.
Jednym właśnie z takich pozytywnych efektów tego okresu przygotowawczego jest to, że jest bardzo mało urazów. Oczywiście Mateusz Górka, ale to młody zawodnik praktycznie po czterech, pięciu dniach treningu, można powiedzieć, złapał zapalenie ścięgna Achillesa i to mu się wlecze do dzisiaj. Ale to wszystko jest, idzie w dobrym kierunku i mam nadzieję, że do inauguracji już nie będzie żadnych urazów, a, a to jest najważniejsze, żeby trener miał komfort po prostu wyboru ze wszystkich zawodników, którzy pracowali z nim w okresie przygotowawczym.
A jak wyglądają relacje na linii trener-piłkarze?
Znaczy ja powiem szczerze, że no, ja staram się, kiedy trzeba być ojcem, jestem ojcem, kiedy bratem, bratem, a kiedy kolegą, to kolegą, bo to, to wszystko trzeba wypośrodkować, to są dorośli ludzie, którzy mają swoje rodziny, prawda, i, no i mam nadzieję, że ta współpraca się dobrze układa i no, ja nie mogę narzekać, jakieś tam e, pewne zasady współpracy sobie ustaliliśmy i, i można powiedzieć, no, zawodnicy muszą się do nich dostosować i, e, i myślę, że to idzie w dobrym kierunku.
Dariusz Kubicki przebywa w Grudziądzu od początku stycznia i na każdym kroku podkreśla, że przyjechał tutaj do pracy i na zwiedzania miasta i poznanie okolic przyjdzie jeszcze czas.
No powiem szczerze, nie przyjechałem tutaj na zwiedzanie, tylko do ciężkiej pracy i na razie powiem szczerze, że koncentruję się na pracy i o wszystkim, co myślę, to, to, to jest najbliższe spotkanie z kolejarzem.
Przed Olimpią pierwszy mecz ligowy po bardzo długiej przerwie. Nowy trener jest pozytywnie nastawiony do walki o punkty z Kolejorzem Stróże. Dariusz Kubicki liczy też na gorące wsparcie kibiców biało-zielonych.
No ja tutaj nic odkrywczego nie powiem, na pewno ten pierwszy mecz inauguracyjny jest jakąś wielką niewiadomą. Sparingi sparingami, okres przygotowawczy okresem przygotowawczym, a tutaj dochodzi presja, prawda, dochodzi e, przeciwnik, jeszcze można powiedzieć, e, piłka nożna bez kibiców no, no nie ma sensu i, i naprawdę proszę mi wierzyć, że w trudnych momentach na boisku kibice nieraz już e, pomagali drużynie, trenerowi i mam nadzieję, że tutaj będzie dobrze. Zresztą powiem szczerze, że we wszystkich klubach, w których pracuję, staram się budować dobre relacje z kibicami, bo wiem, że piłka nożna nie istnieje bez kibiców.